Od nowa.
No to jeszcze raz Państwa pozdrawiam. Nazywam się Halina Kowalska.
Dobrze?
Pochodzę z Łodzi. Właściwie to pochodzę z Wołynia. Tam się urodziłam w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym. Akurat w tej miejscowości, gdzie Ukraińcy czaili się na Polaków. Zaczaili się również na moją rodzinę i ledwie uciekł, zdążyliśmy stamtąd uciec y, szczęśliwie, ponieważ y, sąsiad y, mo, y, nasz y, za, za, z, zaprosił nas do siebie, bo widział, że psy szczekają, że Ukraińcy, to byli bulbowcy akurat, y, się po nas przyszli, więc y, oni faktycznie przyszli, a my leżeliśmy pod łogiem jako dzieci w jego mieszkaniu. I on stanął w rozkroku i powiedział, że nie ma ich tu, a byliśmy. Oni nie dali za wygrane, obeszli całą wieś i głównie dwa cmentarze. I mówi, oni muszą tutaj być. I wrócili nad ranem, a y, wrócili i dzieci zdradziły, y, y, dzieci ukraińskie, dzieci tego sąsiada, zdradziły ojca i powiedziała, że my byliśmy. Mój ojciec bardzo to przeżywał, bo my uciekliśmy na inną wieś, tam gdzie były tory, y, znaczy stacja kolejowa i tam czekał pociąg, rzekomo jedyny, jak się doczytałam, jedyny, który wiózł y, niewol-, ludzi stamtąd na roboty do Niemiec. I dla nas to było zbawienie, że, że nie zostaliśmy tak zarżnięci i nie wisiałam na tym płocie jak moi rówieśnicy w tamtych czasach. Droga do tych Niemiec była długa, bo tym, zanim uzbierało się trochę, wypełniły się, wypełnił się pociąg z, z tymi przyszłymi niewolnikami, to upłynęły dwa tygodnie i po tych dwóch tygodniach w pociągu pociąg zatrzymywał się tylko, żeby nalać sobie wody, żeby sobie y, y, No, może coś zjeść, może się przewietrzyć. I w tym tłoku dojechaliśmy do obozu niemieckiego. Był to obóz pracy, pracy przymusowej. Tam przy, były, było zgromadzonych pięć, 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 pięćset robotników, więźniów, niewolników różnej narodowości. I przyjechali z dziećmi, przyjechali do pracy, do ba, Baora, Mylkant się nazywał ten gość, który sprawował się chyba nieźle, bo jak weszli Amerykanie, żeby wyzwolić ten obóz w czterdziestym piątym, a byliśmy tam od czterdziestego drugiego do czterdziestego piątego, więc Amerykanie zapytali tych niewolników, między innymi mojego ojca, jak ocenia tego, tego Mylkanta. I ojciec, jak pamiętam, jako dziecko, bronił tego Mylkanta i ci ludzie, którzy tam poszli, bronili go może za uratowane życie. Prawdopodobnie, że może inni ludzie jeszcze mieli gorzej niż my, a mieszkaliśmy tak, jak tutaj opis, opisane jest na ulicy Przemysłowej, w baraku nieogrzewanym tyle lat. Też cierpieliśmy te, przechodziliśmy te choroby, ten, ten tyfus, te wszy, ten, jak się nazywa, świerzb. Wszystko to znam z, z własnego doświadczenia. To jest straszne, jak sobie pomyślę, że to może się jeszcze raz przydarzyć, to ciarki, że tak powiem, przechodzą mnie i, i cóż ja powiem, jestem bezradna. I co ja powiem tym moim dzieciom, tym moim wnukom, które może będą przeżywały taki los jak ja. Powiem, nigdy więcej wojny, nigdy,
Nigdy więcej wojny!
nigdy więcej.
Nigdy więcej wojny!
No, to, no tak, widzę tutaj pana. <laughs> Pozdrawiam pana serdecznie i właśnie gratuluję postawy takiej wspaniałej, takiej odwagi. Ja właśnie po przeżyciach tych obozowych zawsze starałem się być odważna i za to przypłaciłam nieraz pomijaniem w nagrodach, w, w lekceważeniu mnie, w ignorowaniu.
Nie wiem właściwie dlaczego. Coś się takiego musiało dziać, coś takiego musiałam mówić, że to się nie podobało moim władzom. Cieszę się, że teraz mogę powiedzieć jeszcze to, że jak wróciliśmy z tych Niemiec, rodzice dostali gospodarstwo po niemieckie i tam za, zaczęłam, zaczęliśmy mówić jako dzieci po polsku, bo mogliśmy wyjechać do Ameryki na przykład. Ale mama mówiła, że nie, wracajmy do Polski, ja chcę do Polski, bo nie chcę, żeby dzieci nasze, a było nas pięcioro, a potem siedmioro, jeszcze dwoje się urodziło, żeby dzieci zaprzestały mówić po polsku, żeby się nie zgermanizowały. Wróciliśmy do tej Polski. Ojciec dostał to gospodarstwo po niemieckie, ciężko tam było, bo te podatki, tak jak teraz gnębią tych ludzi, tych przedsiębiorców, tak rolników również gnębili. Mama ciągle chowała, ukrywała tam co, co lepsze. Ojciec wyprowadzał gdzieś krowy, świnie, żeby nie zabrali nam za podatek, za jakiś tam domiar. Ale jako dziecko cieszyłam się i wszyscy się cieszyliśmy, że mogliśmy chodzić do szkoły i mówić po polsku. Właśnie y, moim nauczycielem był taki pan, który się nazywał Teodor Bławat, był Kaszubem, bliski na pewno Tuskowi, bo z tamtych okolic mniej więcej po, pochodzi, pochodziła rodzina tego całego Tuska. A ja się zagubiłam. Aha, jak było w tej szkole? Bardzo się cieszyłam. Znaczy walczymy z krzyżem teraz, znaczy walczą z krzyżem, bo my myślę, że kamraci nie. I zaczynało się to tak. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. A na zakończenie lekcji mówiliśmy: dzięki Ci, Panie, za światłość tej nauki, która była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Dziękuję.
To my dziękujemy, to my dziękujemy Pani za żywe świadectwo. To Pani powiedziała to, czego w tych książkach na pewno nie ma. Może jest, ja nie doczytałem. Kochani, mały Auschwitz.